Cześć wszystkim, z tej strony SKJM Gaming, a to jest kolejny odcinek z Fortnite'a na naszym kanale. Dziś lecimy sobie z konkursem w Klingenthal w sezonie drugim skoków narciarskich w Pucharze Świata. Ze mną jest dostępny Ganek.
Cześć, witajcie, zapraszamy Was na kolejny odcinek. Skaczemy sobie dziś właśnie w Klingenthal, tak jak powiedziałeś. Oczywiście przypomnę, pierwszą trójkę klasyfikacji generalnej Pucharu Świata prowadzi Markus Eisenbichler, który ma tyle samo punktów co Stefan Kraft, ale ponieważ on wygrał ostatni konkurs, to jest liderem pod względem liczby zwycięstw. Drugi jest właśnie Stefan Kraft, a trzeci Daniel Andre Tande, czyli były lider Pucharu Świata i zwycięzca poprzedniego sezonu skoków narciarskich. Lecimy sobie do odcinka. Oczywiście jest to pierwsza dziesiątka, a otwiera ją Piotr Żyła, czyli doświadczony polski skoczek, najstarszy mistrz świata, dwukrotny zwycięzca konkursów indywidualnych Pucharu Świata, mistrz świata jeszcze. Tam trochę tych tytułów ma.
Trochę
No i
ma Piotrek tych medali, czy to w drużynie, czy indywidualnie, na przykład czy w Lahti też zdobył brązowy medal, więc naprawdę bardzo utytułowany. Może nie tak jak Kamil Stoch czy Adam Małysz, Piotrek Żyła, ale naprawdę z Dawidem wiele osiągnęli w dziedzinie skoków narciarskich. I czy dostaje zielone światło od Michała Doleżala?
jeszcze jest żółte światło na razie. I zobaczymy za chwilę. I proszę Państwa, jest zielone światło dla tego polskiego skoczka. No i zobaczymy, jak skoczy.
Proszę Państwa, Piotr Żyła ładnie się wybił. Ładnie leci Piotrek, zobaczymy, jak będzie.
Ładnie leci. Ładnie leci.
I bardzo...
No minimalnie przed punktem K. Ładny skok. Powinien objąć na spokojnie prowadzenie, ponieważ musiał skoczyć dużo przed punkt K, żeby
Tak. Żeby pokonać Kamila Stocha.
objąć prowadzenie, bo te warunki miał bardzo słabe.
A jest bardzo słabe, prawie 2 metry na sekundę w plecy Piotrka Żyły, bardzo ładny skok. Minimalnie przed punktem K wyprzedza Kamila Stocha i Bora Pawlowcicia i obejmie prowadzenie. Zobaczymy, jak Piotrek sobie poradzi, czy może osiągnie dzisiaj coś w dzisiejszym konkursie, jakąś wyższą lokatę. A teraz Daniel Huber.
Proszę Państwa, Austriaczki, również doświadczony skoczek. W tamtym sezonie dysponował dość świetną formą. Wygrał jedne zawody w Garmisch-Partenkirchen podczas turnieju czterech skoczni. I także no, rośnie w formę, jest coraz lepszy tutaj w kwalifikacjach pokazywał, że jest dobry. Wygrał tutaj jeden trening, w jednym był trzeci w kwalifikacjach, natomiast na miejscu piątym. Zobaczymy, jak będzie teraz w konkursie, czy równie daleko skoczy i jak to wszystko będzie.
Proszę Państwa, jest zielone światło Borka Sedlaka, austriacki trener macha chorągiewką i może ruszać już Daniel Huber.
I proszę Państwa, gdzie poleci? Zobaczmy. Daniel Huber.
Ładnie się wybił, ładnie leci, leci.
Ale ładnie leci, ładnie leci i ponad punkt K, minimalnie ponad punkt K, jest ładny skok z telemarkiem oczywiście, wysokie noty będą na pewno dla Austriaka.
Jest bardzo ładny skok.
Ładny bardzo skok, myślę, że można było się tego po nim spodziewać, bo już w zasadzie przez cały weekend lata tutaj bardzo ładnie i zobaczymy, które to będzie dziś miejsce. Myślę, że może liczyć na wysoką lokatę.
Tak jest, bardzo ładny skok Daniela Hubera, około tutaj 132 metrów, więc najdalszy skok w tej drugiej serii, serii finałowej austriackiego skoczka. Obejmie prowadzenie, Piotr Żyła na drugim miejscu, na trzecim Kamil Stoch, a już na belce zasiądzie młody japoński skoczek, najniższy w stawce, Yukiya Sato.
Tak jest, Yukiya Sato jest już na belce startowej, ma oczywiście również niezbyt dobre warunki, to jest metr wiatru w plecy, metr na sekundę wiatru w plecy, więc musi skoczyć no tam, gdzie jest wygenerowany znacznik. Jeśli doskoczy do właśnie miejsca, które jest wyznaczone, to obejmie prowadzenie. No i zobaczmy, jest już zielone światło i może ruszać Yukiya Sato.
Tak jest, proszę Państwa, Yukiya Sato już na rozbiegu, ładnie, szybko na progu. Zobaczmy, jak ta prędkość przełoży się na skok Japończyka. Zobaczmy, jak leci, ładnie leci, to jeszcze pociągnie trochę. Jest bardzo ładny skok Yuki Sato.
Ładny skok, bardzo ładny skok, praktycznie w punkcie K wylądowany.
Tak jest. To jest. Będzie, nie wyprzedzi Daniela Hubera oczywiście, bo skoczył dużo krócej. I chyba Piotrka Żyły, bo Piotrek Żyła miał lepsze noty. Tutaj Yukiya Sato 18, 2 razy i 3 razy 17,5. Będzie na trzecim miejscu Yukiya Sato, pierwszy Daniel Huber, a drugi Piotrek Żyła.
Tak jest. A teraz oczywiście kolejny zawodnik, Robert Johansson, ten, którego oczywiście wszyscy tutaj kojarzą, ten oczywiście doświadczony norweski skoczek i zobaczymy, jak on teraz zaprezentuje się podczas swojego skoku. Jest oczywiście również w całkiem niezłej formie i zobaczymy, jak będzie w tym trzecim konkursie Pucharu Świata, jak się zaprezentuje.
Tak jest, oczywiście nie mogło zabraknąć stwierdzenia nasz przesympatyczny wąsacz. Właśnie tutaj niebieska wygenerowana linia oznacza, ile mu będzie musiał skoczyć, by powalczyć z Danielem Huberem o pierwsze miejsce, bo teraz trochę się polepszyły warunki, około no prawie bezwieczne warunki, nie wieje już w plecy. 0,1 metra na sekundę pod narty ma Robert Johansson. Chyba tam będzie miał około...
I proszę Państwa, już leci, już leci, zobaczmy, jak to będzie, ładnie leci, bardzo ładnie i piękny, fantastyczny skok, niewiarygodny, minimalnie przed przed punktem HS, czyli przed 145 metrem.
Już leci, proszę Państwa, Robert Johansson. Jest bardzo daleki. Jest bardzo daleki. Jest bardzo...
Zobaczymy, jak to będzie, jak daleko skoczył. 142 metry, piękny skok, bardzo ładnie to zrobił.
Jest, proszę Państwa, piękny, daleki skok Norwega Robert Johansson obejmuje prowadzenie 140 metrów tutaj na skoczni w Klingenthal. Bardzo ładny, daleki skok, wyprzedza Daniela Hubera o 5 punktów, a Piotrka Żyłę o 8 punktów i 0,4.
Przepraszam, tutaj pomyliłem się, punkt HS tej skoczni nie wynosi 145 metrów, przepraszam, to był błąd, wynosi 140 metrów, a to był skok na 138 metrów.
Tak jest. Więc proszę Państwa, teraz kolejny w stawce skoczek o imieniu.
Proszę Państwa, Ryoyu Kobayashi to właśnie Japończyk teraz będzie oddawał swoją próbę, również ładnie w tym sezonie się sprawuje i zobaczymy, jak to będzie. W tym skoku oczywiście <clears throat> trzeba powiedzieć, że no jest to zwycięzca turnieju czterech skoczni, zwycięzca Pucharu Świata. Trochę tych tytułów w swojej karierze zdobył i zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Czy również <clears throat> osiągnie coś wielkiego, czy może raczej nie. Zobaczymy. Proszę Państwa, jest już zielone światło, musi skoczyć tam właśnie, gdzie jest ten znacznik wygenerowany i zobaczymy, czy skoczy tak daleko. Ryoyu Kobayashi.
Tak jest. Ostatni dzisiaj z japońskich skoczków na liście. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Proszę Państwa, ładnie się wybił.
Ależ bardzo wysoko wyszedł nad zeskok.
Ładnie leci.
Niewiarygodnie straszna odległość i piękny skok.
I jest piękny skok.
Wydaje się, że dokładnie w tym miejscu co miał skoczyć, więc albo będzie pierwszy, albo drugi.
Wydaje się, że...
Wydaje się, że minimalnie tutaj przed, że wylądował minimalnie dalej, ale zobaczymy jeszcze.
Wydaje się, że idealnie właśnie przekroczył tą linię. Zobaczmy, że Ryo Kobayashi bardzo ładny skok, będą wysokie noty, to je zobaczmy.
Bardzo wysokie, no tutaj dziewiętnastki, 2 razy 18,5, 2 razy 19,5, 3 razy 19 i zobaczymy.
2 razy 2 razy 19. Tak jest, proszę Państwa.
I tak, proszę Państwa, jest liderem, wyprzedza zatem Daniela Hubera
I Roberta Johanssona, tak jest.
oraz Roberta Johanssona.
Miał wyższe noty od Norwega, więc obejmie prowadzenie. I już dzisiaj na pewno Ryo Kobayashi włączy się o walkę o najwyższe miejsce i o zwycięstwo w dzisiejszym Pucharze Świata i o bardzo cenne punkty na początku sezonu.
Tak jest. Tak, a teraz już kolejny zawodnik, Karl Geiger,
Tak jest, Karl Geiger, zwycięzca tu.
czyli zwycięzca oraz drugi w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata w tamtym sezonie.
Jest, zwycięzca właśnie, jak tutaj wspomniał, następny ganek, zwycięzca turnieju czterech skoczni. Bardzo fajnie się sprawował w poprzednim sezonie tutaj naszych skoków w Fortnite, więc zobaczymy, jak sobie dziś poradzi Niemiec. Wielka nadzieja niemieckich skoków, oprócz Markusa Eisenbichlera, który też sprawował się super w poprzednim sezonie.
Proszę Państwa,
I proszę Państwa, czy jest zielone światło?
jest zielone światło, Stefan Horngacher macha chorągiewką i może skakać. Karl Geiger, zobaczymy, jak daleko skoczy Niemiec.
Ależ ładnie się wybił i leci ładnie, leci daleko i ładny, bardzo ładny skok jak na te warunki.
Ładnie się był. Jest
Był to świetny skok, bo widzimy teraz, że
ładny skok, ale skoczył trochę krócej niż ta linia wygenerowana. 130 metrów, potrzebował około 133.
wydaje się, że będzie drugi. Powinien być drugi według tutaj, tak się nam wydaje, że drugi będzie.
Tak, w miarę ciężkich warunkach skakał, bo metr na sekundę w plecy, więc niewymarzone warunki do skakania, więc będzie drugi albo trzeci. Zobaczymy, jak tutaj ten wskaźnik się podniesie. Proszę Państwa, jednak trzeci, jednak dopiero za Robertem Johanssonem, ale to jest i tak bardzo dobry skok i bardzo dobry konkurs w wykonaniu Niemca. Bardzo ładny skok jak na te warunki. A teraz do skoku przygotowania.
A teraz już, proszę Państwa, ostatnia czwórka Pucharu Świata. Otwiera ją może troszkę niespodziewany skoczek, ale oczywiście on też skakał świetnie, więc tutaj o niespodziewaniu się trochę może nie można tego powiedzieć, bo skakał bardzo ładnie, a mianowicie Michael Hayböck.
Tak jest, proszę Państwa, Michael Hayböck, czyli jeszcze jeden z trzech Austriaków, który dzisiaj skacze w Klingenthal. Został jeszcze oczywiście Stefan Kraft, Daniel Huber oddał swój skok. Bardzo dobrze poszło mu w poprzednim sezonie, miewał bardzo dobre momenty. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj w skoczni w Niemczech. Też mówił w wielu wywiadach, że teraz też szykuje formę na turniej czterech skoczni. Wreszcie chce sięgnąć po te upragnione trofeum, które jest rozgrywane na jego skoczniach, w jego kraju, więc zobaczymy, jak sobie poradzi dzisiaj oraz przez cały ten sezon. Będziemy uważnie śledzić poczynania Austriaka i czy może ruszać.
I proszę Państwa, już jest zielone światło. Warunki całkiem niezłe, musi skoczyć tutaj, gdzie jest ten znacznik wygenerowany. Czy skoczy? Ładnie wyszedł z progu, leci pięknie, daleko, minimalnie przed punktem K i będzie albo drugi, albo trzeci, bo jednak troszkę był to za krótki skok na to, aby myśleć tutaj o objęciu prowadzenia.
Jest. Tak jest. Tak jest. Teraz mamy tutaj dokładną odległość 131 metrów, metr dalej niż Karl Geiger, więc przed nim będzie na trzeciej pozycji, spycha Karla Geigera na czwarte miejsce. No i Michael Hayböck, spodziewaliśmy się trochę więcej po jego skoku, ale też nie możemy narzekać, bo w tych warunkach naprawdę dość ładny skok. No i teraz został na skoczni już skok.
Zostało trzech skoczków.
Daniel Andre Tandego.
Tak, teraz będzie skakał Norweg, ostatni Norweg, Daniel Andre Tande. Jeszcze zostało trzech skoczków tam na górze, którzy będą przygotowywać się do walki o pierwsze miejsce w dzisiejszym konkursie w Klingenthal.
I zobaczmy, Daniel Andre Tande już tutaj na belce startowej. Były lider Pucharu Świata. Pierwszy konkurs znów wygrał, wydawało się, że to będzie kolejny świetny jego sezon. W drugim konkursie był natomiast dopiero na miejscu piątym i dlatego właśnie teraz jest trzeci w Pucharze Świata, wygrywa Markus Eisenbichler, który jest oczywiście liderem.
Więc proszę Państwa, może ruszać Aleksander Stegl, macha chorągiewką i może ruszać ostatni z Norwegów na dzisiaj. Zobaczymy, czy przebije skok Roberta Johanssona. Ładnie się wybił, ładnie leci, będzie ładny, bardzo daleki skok. Proszę Państwa, Daniel Andre Tande.
Pięknie skoczył, niewiarygodnie. Dokładnie w punkt HS, a więc około 140 metra i dokładnie 140 metrów.
140 metrów i pół, proszę Państwa, Karla Geigera, przepraszam, Daniela Andre Tandego. Proszę Państwa, bardzo daleki skok Norwega i będzie na pierwszym miejscu. Według mnie to jest skok na zwycięstwo dzisiaj. Naprawdę teraz odpalił bombę. Według mnie to jest na razie faworyt do dzisiaj stanięcia na pierwszym stopniu podium. Zobaczymy też, jak będą skakać Stefan Kraft i Markus Eisenbichler.
I lider Pucharu Świata Markus Eisenbichler.
Tak jest, ale naprawdę teraz odpalił petardę Daniel Andre Tande. Liczyliśmy właśnie na ten pokaz umiejętności, tę walkę, tą batalię na dalekie skoki. Wygra najlepszy dzisiaj, no i zobaczymy, bo już naprawdę bardzo fajne i dalekie skoki dzisiaj mieliśmy. Zobaczymy, czy podtrzymają tą passę Stefan Kraft i Markus Eisenbichler. Stefan Kraft, o którym na naszych skokach opowiadaliśmy już wiele, o jego zdobyciach, o jego utytułowaniu.
Osiągnięciach. Jest zielone światło dla Austriaka, więc może ruszać. I czy dziś wygra, czy będzie na podium?
Jest.
Zobaczmy. Stefan Kraft, bardzo ładna forma. Ostatnio drugi. Ładnie wyszedł z progu. I gdzie to będzie? Proszę Państwa.
Państwa, jest przy minimalnie, tak, minimalnie przed punktem HS.
Będzie ponad punkt K, zdecydowanie ponad punkt K. I zobaczymy.
Chyba będzie 139 metrów, to jest też bardzo dobra odległość. Będzie na miejscu drugim, oczywiście nie wyprzedzi Daniela Andre Tande, który metr i pół skoczył przed nim, ale naprawdę bardzo ładny i daleki skok też Stefana Krafta. Będzie na drugim, no i wiadomo już, że będzie na podium, będzie przynajmniej trzeci dzisiaj Austriak Stefan Kraft, a Daniel Andre Tande zagwarantował sobie tym skokiem Krafta przynajmniej drugie miejsce w dzisiejszym Pucharze Świata.
I Markus Eisenbichler, ostatni skoczek na dzisiaj. Czy wygra, czy potwierdzi to, że w tym sezonie to on jest najlepszy lub no, czy jest jego forma świetna. Jest od razu zielone światło i rusza Markus Eisenbichler.
Tak jest. Zobaczymy, jak skoczy Niemiec, czy dopełni ten konkurs świetnym, bardzo ładnym, dalekim skokiem. Zobaczymy, Markus Eisenbichler leci, leci!
Tak, definitywne zwycięstwo!
Proszę Państwa!
Definitywne zwycięstwo Markusa Eisenbichlera w konkursie indywidualnym w Klingenthal, więc pokazuje, to jest jego ósme zwycięstwo w karierze.
Proszę Państwa. Proszę Państwa.
W tamtym sezonie wygrywał czterokrotnie, a w tym sezonie już co najmniej ma dwa zwycięstwa, więc przepraszam, nie ósme, a dziewiąte zwycięstwo. Niesamowita forma Niemca i kolejne zwycięstwo. Umacnia się na pozycji lidera Pucharu Świata. Stefan Kraft, który miał tyle samo punktów, już teraz mu nie zagrozi, bo co najmniej 40 punktów dzisiaj przewagi będzie miał Markus Eisenbichler. Piękny skok Niemca i fantastyczny konkurs. Ładne skoki Polaków oraz innych skoczków. Piękne emocje. Dziękujemy Wam za oglądanie.
Dziękujemy wszystkim, że byliście. Zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Naprawdę fajne dzisiaj skoki, wyszły, dużo emocji. Tutaj w końcówce szczególnie. Jeśli Wam się spodobało, możecie zostawić suba i łapkę w górę na kanale. Lecimy po 50 subskrypcji do końca roku. Dziękujemy wszystkim za 40 też subskrypcji, zapomnieliśmy powiedzieć na początku. Dziękujemy za to, co robicie. Subskrybujcie kanał. Do następnych. Trzymajcie się. Cześć.